Siema, cześć, dzień dobry, z tej strony Foka Gaming, a dzisiaj ogólnie następny odcinek naszej serii Minecraft jeden szesnaście i jak w tamtym odcinku zapowiadałem, poszukam wioski. I ogólnie znalazłem wioskę, ale podróżowałem trochę dużo, bo ponad trzy tysiące kratek se podróżowałem. Ogólnie mam cały złoty i secik item, w sensie secik, itemki yy, same złote i ogólnie sobie znalazłem te dwa portale, już was nie zanudzałem tym, ale tutaj sobie zrobiłem też taką bazę. Bo oczywiście tu nie będę mieszkał, to jest tylko taka baza na jakiś czas, żeby se później... O, i pięć diamentów znalazłem w jednej y, wiosce też w Kowalu, ale no, ogólnie tak. Poczekajcie, bo muszę chwilę pomyśleć, co by tu jeszcze wziąć. E, książeczki sobie weźmiemy i sobie zrobimy od razu y, enchanting. To sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Y, takie przydatniejsze rzeczy to pulpity, y, kłody dreski to w sumie nie. Weźmiemy sobie, o, bambusy tutaj mamy. O, złote te budki. Powolne podanie też znalazłem. Ja odkładałem do tej rzeczy z... O, czekajcie, to sobie weźmiemy. Od razu się potworzymy itemków, troszkę takich, w sensie itemków. Sam kilof mi się wydaje. Kilof sobie zrobimy teraz, tak myślę. No, kilof sobie zrobimy. Yy, łałe mamy. Wiecie co? Enchant... Wiecie, na razie ten enchanting, odło... enchanting odłożę. Razem ze wszystkim tutaj i te, to te, łała. To też sobie, i wiecie co, poszukam sobie takiego, takiej miejscówki sobie poszukamy na bazę i może nawet zaczniemy coś kopać, w sensie, bo ja chcę ją w skale zrobić. Takie po prostu wejście w skale, żeby sobie tam mógł. Też tak patrzę i tu za bardzo nie widzę miejsca, gdzie jest jakieś, jakaś skała. Ewentualnie będzie, łała. Ewentualnie możemy sobie tutaj jakiś pod wodą zrobić jakąś, w sensie przy wodzie tak naprawdę. Ogarnąć takie rzeczy. Ja już mam kordy zapisane tego naszego. Yy... O Jezu, co dzisiaj mi się język plącze strasznie. Naszej wioski, bo jakbym szedł na jakąś wyprawę czy coś, to by się przydało oczywiście. Coś takiego właśnie. I wiecie co? W tym odcinku pójdziemy sobie też do kopalni nakopać trochę diamentów. Tylko teraz tak, idę sobie pochodnie, po pochodnie, patyki i sobie zrobię ten diaksowy kilof, bo złotym to się będzie niefajniutko kopało. Łała. A.
Szybko się też będzie kończył. To też jest taki... To jest takie... Dobra, wiecie co, bierzemy sobie tutaj trzy diamenciki. Ale mi ręka zdrętwiała. Yy, tutaj sobie to weźmiemy, te pochodnie sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Yy, dobra, tutaj. Yy, gdzie są patyczki? Łe. Dobra, mam troszkę więcej tych patyczków, oczywiście sobie zrobiłem. Dobra, ze wszystkiego, jak już szaleć, to porządnie. Dobra, to co co odłożymy, bo to nie będzie potrzebne raczej. Chociaż nie wiem. Ale okej, bierzemy sobie tutaj ten leksowy kilof i się wkopiemy w, w jakimś miejscu. Yy, czy ja mam jakieś żelazo? Najprawdopodobniej nie mam. No właśnie. Bo bym, wiecie co bym sobie zrobił wtedy? Wiaderko i bym się po prostu wodą tego podgrzewał, ale tak to to... Najwyżej się wykopiemy. A samą dziurę zrobię. Wow. Trochę... Czemu to jest gładki piaskowiec w ogóle? Tak X D w ogóle trochę. A wydajność dwa, więc ona będzie szybciutka. Tak mi się wydaje. Skopiemy się po prostu w tym miejscu do poziomu jedenastego. I zaczniemy kopać. Żeby sobie też jakiś diamencików troszkę więcej zrobić. Może na jakiś secik niedługo. No smo... E, d, łe, nic nie mówiłem. Nic wy nie słyszeliście, żadnego smo... E, to znaczy, no, łe, co ja pierdzielę, jeszcze wam powtarzam. Ale jak głupi jestem ogólnie. Uuu. To wiecie co, jednak dzisiaj nie będziemy kopać. Jednak dzisiaj będziemy sobie zwiedzać. Tak, będzie łełe zwiedzanie. Teraz tak, tutaj skrzyneczkę. Łełe, czekajcie, łełe. E, e, e. E, e, e. Uuu, maśniutko. Dobra. Dobra, rozwalam, bierzemy wszystko. No to jest następna skrzynka tam chyba. Dobrze mówię? Tak, oczywiście, że tak. Uuu, będziemy mieć może pieska, coś ten ten. Ja, ja, no, ja nic nie mówię, ja nic nie mówię, ja tylko, e, no, no. Głupi jestem ogólnie, więc słuchajcie mnie, bo ja głupi jestem. Głupoty pierdzielę. O, żelazo oczywiście sobie wykopiłem, bo ja jestem biedny w żelazo ogólnie. Z tego, że sobie mam trochę, ale no, jestem biedny ogólnie i potrzy-, przyda się nam. I to bardzo. Dobra, wykopujemy oczywiście całe żelazo, jakie tu jest. Co tu jest jeszcze jakieś to? A to jest to X D. Głupi jestem. Znowu potwierdzam swoją głupotę. Ale ja głupi jestem. Dobra, nie, no dobra, lecimy. Ogólnie sobie tutaj zatkamy to. Nie, to już było. Dobra, teraz tak, lecimy sobie tutaj. I hausa sobie zaznaczymy po... No ile tu jest skrzyneczek?
Co? Oddychanie jeden, ależ to i diaksik jeszcze. Już jednego diaksika w kopalni zdobyliśmy. Iks de. Dobra. No, w kopalni w sumie tak nawet. To jest kanion. I to taki spory. To wiecie co? Teraz nie będę do niego szedł, najwyżej w późniejszym, albo dzisiaj w odcinku nawet sobie pójdziemy. Nie wiem, ja się nie znam. Ja pierdyle. Spadłem jednak do tego kanionu. Jezus, się wystraszyłem. Czy ja mam tutaj... Hm. Wiecie co, ja zrobię cięcie i wiecie co, wyjdziemy się już tam na górze, bo to mo... Albo w sumie nie. Nie no dobra, robimy cięcie i widzimy się na górze. I przy okazji sobie skopię ten, o, łe, ten, ten lapis. Robimy cięcie i za chwilę się widzimy. Słuchajcie, już tutaj się wbiłem ogólnie, ogólnie też ten lazury tam wykopałem. I lecimy, czekajcie, lecimy dalej. Aha, lecimy sobie dalej, może jakieś skrzyneczki następne się uda znaleźć, a może nie. O, jest przejście, jest przejście, jest przejście. A, czyli to jest to, czyli teraz tak sobie tutaj ogólnie zostawiamy już, lecimy tam, bo tam było jeszcze jedno, jeszcze jedno tutaj. Jak coś słyszeliście, to bardzo przepraszam, ale to mój brat mógł być, który tutaj gdzieś łazi, nie wiem w ogóle, co on ode mnie chce, ale no. Lecimy dalej. Mm, dobra, tutaj mamy jakieś przejście, czy tam coś jest, czy mnie... Dobra, lecimy tam, bo mnie tam nie było. Oczywiście, wow, jestem taki, no, w budowaniu to tak średnio za u mnie. Co? Co tu się dzieje? Czemu to jest Lama Trader? What the heck? Oczywiście go zabijamy, bo on ma postronki. Łe, lamy. On zginął już czy jeszcze nie? Gincie potwory. W sensie nie potwory. O, właśnie słyszałem taki mit o Lama Traderze, że jeśli on pije potkę i się go zabije, to wtedy ta potka wypada. Nie jestem pewny, ale coś takiego słyszałem. No, lecimy dalej. E, dobra, lecimy dalej. E, wiecie co? Pójdę sobie chyba tutaj. W sensie...
Bo tam jest jeszcze przejście, tu jest jakieś przejście. Dobra, to już wiecie co, ja sobie pocisnę tam, się ładnie zbuduję. I wiecie co, jak widzicie, że ja się tak dziwnie buduję, to nie są żadne haksy ani nic, tylko to po prostu tak działa system budowania się w Minecraft. Tak można robić po prostu, więc nie piszcie już w komentarzach łe, łe, foka, co ty robisz, to jest cheatuch. Jesteś cheatuchem. Nie, nie, to nie są cheaty, yy, nie, nie musicie tak pisać. Tylko po prostu przed chwilą mi też troszkę nie wyszło, więc nie mogę, też nie za bardzo mogliście co pisać, więc o, śmieję się z was. Ale lecimy dalej. Tutaj bęk. Jak wy nic nie widzicie, to przepraszam, bo YouTube przyciemnia trochę te filmy. I też słyszałem, w sensie jak oglądałem sobie nagranie ostatnio, że za głośno trochę mam Minecrafta. To wiecie co, ja sobie go trochę nawet teraz przyciszę dźwięk. Tutaj muzyka, o, muzyka to w ogóle nie ma głośność dźwięku. To też tak na trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, coś takiego. Dobra, lecimy. Tutaj nic nie ma.